Cześć, dzisiaj jesteśmy w Gierałtowicach. Zrealizowaliśmy tutaj schody klasyczne na podłożu, ale tym razem nie betonowym, a konstrukcji drewnianej. Jesteśmy w domu drewnianym i taka też jest podkonstrukcja pod schodami. Tak jak wspominałem, mamy tutaj schody klasyczne, czyli z wystającym noskiem, tak zwanym kapinosem. W naszych realizacjach standardem są 3 cm wystającego noska. Za bezpieczeństwo na tych schodach odpowiada balustrada szklana z pochwytem drewnianym oraz słupkami. Jest to szkło tak zwane bezpieczne. Dwie warstwy szkła z folią w środku, szkło hartowane. W przypadku ekstremalnego uderzenia, jeżeli szyba się stłucze, to tylko nam pęknie, ale się nie rozsypie. Elementem konstrukcyjnym tej balustrady są słupki oraz pochwyty. Nadają one też takiego ciepłego dotyku. Sprawiają też, że podczas trzymania nie palcujemy szyby. Jest ta balustrada dużo łatwiejsza w utrzymaniu czystości niż sama szyba. Jednocześnie umożliwia nam to poprowadzanie szyby nad stopniami, co ułatwia utrzymanie czystości w takiej codziennej eksploatacji. Aby zaoszczędzić miejsca na biegu schodów, zastosowaliśmy tutaj taki zabieg polegający na schowaniu pochwytu pod stropem i wykorzystaniu całej szerokości schodów. To, co charakterystyczne dla tej realizacji, to że na piętrze mamy antresolę oraz wyjście na to piętro, co sprawiło, że tej balustrady musi być naprawdę sporo. Podczas projektowania tych schodów głównym założeniem było, aby wkomponowały się one w charakterystykę budynku. Mamy tutaj budynek wykonany w technologii szkieletowej, gdzie jest bardzo dużo drewna. Inwestorzy też to drewno chcieli wyeksponować na zewnątrz, a naszym założeniem było, aby schody stanowiły jedną całość. Standardowo pokazujemy Wam nasze połączenie schodów z podłogą na górze. Jest to nasza deska na panel. W tym przypadku deska na panel jest połączeniem podłogi ze schodami, jak również wykończeniem pod balustradą. Drugim zastosowaniem tego elementu wykończeniowego może być obudowa murów. W tej roli również sprawdza się bardzo dobrze. O tym, że dana realizacja wygląda dobrze bądź źle, głównie decydują szczegóły i dbałość o wykończenie wszystkich elementów. Zwróćcie uwagę, jak wygląda połączenie tych dwóch pochwytów. Nie są one tylko do siebie przyłożone. Frez jest wykonany dokładnie tak, jak idzie linia pochwytu. Jeżeli jesteśmy już przy szczegółach, zobaczcie, jak montażysta wykończył połączenie tych trzech elementów, czyli stopnia, ściany i słupka balustrady. Zobaczcie proszę, jak wykonane są nasze stopnie. Wykonujemy je z drewna klejonego, po to, aby stopnie nie pracowały, nie były podatne na zmiany wilgotności i temperatury w domu. Jednocześnie lamele są tak dobierane, aby patrząc na nie od góry stanowiły jedną ładną całość. Nie używamy drewna z bielą ani drewna z sękami, chyba że na życzenie klienta. Zastosowaliśmy tutaj podstopień w kolorze białym. Jest on pomalowany na gładko. Jest też możliwość zastosowania malowania z widocznym usłojeniem drewna. Wtedy taki podstopień jest fornirowany naturalnym dębem i malowany na biało. Wielu z Was pewnie zastanawia się, ile takie schody kosztują.
W tej konfiguracji z tą ilością balustrad to koszt około 58 tysięcy złotych. Jeżeli chciałbyś, abyśmy wykonali dla Ciebie takie schody, w opisie do tego filmu znajdziesz link do formularza kontaktowego. Zapraszamy.